Witam Ciebie w kolejnym materiale wideo, tym razem pierwsza otwierająca kolejne sesje, sesja Q and A, czyli pytania, odpowiedzi, na których to będę starał się odpowiadać na wszystkie najczęściej pojawiające się pytania. Zapraszam do oglądania. A więc stało się pierwsza inauguracyjna sesja pytań i odpowiedzi. Od razu na początku tym samym zachęcam Ciebie do zadawania pytań na kanale YouTube, na Facebooku i na moim Instagramie, gdzie wszystkie najczęściej występujące, pojawiające się, powtarzające się pytania postaram, aby, postaram się, aby znalazły swoją odpowiedź. Zatem przechodzimy do pytań. Konkretnie, jak liczyć dokładnie kalorie z tłustych mięs? Różnice mogą wynosić pięć do dziesięciu gramów na sto gramów produktu, a to sporo. Tak samo jako, jako obróbka, w jakim stopniu wytapia z mięsa. Pytanie, gdzie ujawnia się dosyć umowny charakter, jeżeli chodzi o liczenie kalorii. Zauważcie, że w zależności od tego na przykład, z jakiego, z jakiej części zwierzęcia pochodzi wołowina, będzie bardzo różny stopień zatłuszczenia produktu. W momencie, kiedy chcesz być bardzo precyzyjny w odniesieniu do liczenia spożywanych kalorii, w tym wypadku zalecałbym posiłkowanie się jak najchudszymi częściami mięsa, kiedy to tłuszcz uzupełniam w postaci dodawanego tłuszczu, w postaci łyżki, dwóch łyżek oleju kokosowego czy też masła, kiedy to mogę sobie to w prosty sposób przeliczać. Czyli jeżeli chcesz być bardzo precyzyjny, wybierasz najchudsze części mięsa, naj-, najchudsze kawałki i wtedy doliczasz, e, ten tłuszcz, który po prostu dodajesz. Natomiast w pozostałych przypadkach, no cóż, jest to dosyć umowne. Tak czy siak za każdym razem, kiedy na przykład, e, odnoszę się tutaj do, e, sposobu przyrządzania mięsa, samo grillowanie robię na przykład na grillu elektrycznym, kiedy ten tłuszcz po prostu spływa i wtedy to mięso mam dosyć chude, natomiast dodaję sobie tłuszczów nasyconych w postaci masła, e, czy też oleju kokosowego, czy też dodawanego do zieleniny awokado. A więc podsumowując, bardzo umowna rzecz. E, staraj się to robić trochę na oko, bardziej na prawe, mm, e, nie na lewe, chyba że jesteś leworęczną osobą. E, tak naprawdę jest to umowna rzecz, którą musisz robić trochę z przymrużeniem oka, biorąc pod uwagę fakt, że no, te granice błędu mogą być dość spore. Chcesz być precyzyjny, wybieraj sobie bardzo chude mięso i wtedy dodawaj tłuszcz osobno. Wtedy wówczas ta precyzyjność się pojawia, jeżeli chodzi o liczenie kalorii.
Drugie pytanie. W której fazie cyklu i czy w ogóle ładować węglowodany? Tutaj, no właśnie, chyba chodzi o cykl, jeżeli chodzi o adaptację, bądź też po adaptacji, czy też cykl treningowy. Odniosę się do wszystkich tych przypadków. Jeżeli chodzi o adaptację, oczywiście ładowań węglowodanowych nie polecam, chyba że jesteś bardzo aktywnym sportowcem i te węglowodany po prostu przepalisz. Wówczas zalecałbym stosowanie węglowodanów okołotreningowo, gdzie przedtreningowo jest to zdecydowanie lepszy układ, kiedy po prostu przepalisz te węglowodany podczas treningu. Gdy mówimy o już bardziej zaawansowanym stopniu stosowania diety ketogenicznej, wówczas ładowania węglowodanowe oczywiście są wskazane. Natomiast tu skoncentrowałbym się na przykład na cyklu menstruacyjnym kobiety, na osobach powyżej czterdziestki, kiedy na przykład te węglowodany są bardziej wskazane. No i do wyboru masz tutaj kilka opcji. W moim odczuciu i to, co się sprawdzało u mnie, u wielu moich podopiecznych, ładowania węglowodanowe, które są konkretne, a mianowicie obfitują w cukry zazwyczaj proste i ta ilość węglowodanów jest w ilościach od pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu. Ta praktyka stosowana raz na trzy, raz na pięć albo raz na dziesięć dni jest czymś, co bardzo się sprawdza. Natomiast z tego, co pewnie już zdążyłeś wywnioskować na podstawie moich słów, jest to dosyć umowna kwestia, no bo niepodobna znaleźć rozwiązania wspólnego łączącego pięćdziesięciokilogramową modelkę i studwudziestokilogramowego zapaśnika, który będzie w stanie ketozy nawet po zjedzeniu dwustu gramów węglowodanów po dość wyczerpującym treningu. Nie jest to tak, że możemy sobie to um, zawrzeć w jakichś cyfrach, to jest bardzo indywidualna kwestia. I mam takie osoby nawet, które nie trenują i spożywając na wieczór dwieście gramów węglowodanów raz na jakiś czas, następnego dnia notują poziom ciał ketonowych przy poziomie trzy trzy, trzy dwa czy trzy zero. To jest bardzo, bardzo indywidualna kwestia. Po prostu musisz spróbować na własnym organizmie, sugeruj się tym, jak się czujesz, czy na pewno nie wytrąca cię to na dłuższy okres czasu. Jeżeli jesteś już osobą bardziej zaawansowaną, próbuj. Próbuj C K D, T K D, próbuj ładowania węglowodanowe w postaci carb backloading. Te wszystkie rozwiązania są do zastosowania, oczywiście w odniesieniu tylko i wyłącznie do kontekstu Twojego własnego organizmu. Ehm, Teraz, czy zbudowałeś swoją formę na ketozie, czy na węglowodanach? Kolejne pytanie, które nie wiem dlaczego często się pojawia. To znaczy tak, jeżeli chodzi o moją sylwetkę, może nie mówiłbym tutaj o jakiejś formie, e, którą reprezentuję. E, powiem, e, jeżeli chodzi o trening, e, do dwudziestego piątego roku życia trenowałem stricte na węglowodanach.
Nie ukrywam, że sylwetka wyglądała dosyć schludnie, za każdym razem te mięśnie brzucha były widoczne, czyli oscylowały na poziomie tkanki tłuszczowej od pięciu do dziesięciu procent. Natomiast później już eksperymentowałem z różnego rodzaju formami high fat, low carb czy też ketoza przez kilkanaście lat. Oczywiście to nie znaczy, że tych węglowodanów czy też okresów węglowodanowych w swoim życiu nie mam. Faktycznie mam. Gdy buduję masę mięśniową, tych węglowodanów jest zdecydowanie więcej. Gdy mam dużo wysiłku, tych węglowodanów jest zdecydowanie więcej. Jeżeli chodzi o e, sensu stricto e, pytanie, węglowodany e, po, spożywane po treningu nie potęgują e, syntezy białka mięśniowego i ta różnica jest na poziomie i w granicach e, błędu, bo jest to różnica pomiędzy tym, jak spożywasz tylko białko, a spożywasz węglowodany i białko, jest na poziomie do dziesięciu procent, czyli jest dosyć duża, nieduża różnica. Jak radzić sobie z zaparciami? Pamiętajmy o tym, że jeżeli chodzi o zaparcia, jest to temat związany z naszą mikrobiotą, z naszym mikrobiomem, e, czyli pamiętajmy o tym, że przejście na dietę ketogeniczną jest pewnego rodzaju szokiem dla organizmu. W związku z tym organizm musi się przystosować. Faktycznie w przypadku wielu osób te zaparcia występują. W momencie, kiedy one w normalnych przypadkach ustępują gdzieś tam w okolicach dwóch tygodni, możesz tutaj wesprzeć się takimi rzeczami jak babka płeśnik, czy też e, siemię lniane. Jeżeli po dwóch tygodniach, po miesiącu to nie ustąpi, to prawdopodobnie mamy do czynienia z jakimś deficytem na poziomie e, mikrobiomu i warto byłoby taką florę bakteryjną być może sobie uzupełnić. Błonnik nie powinien stanowić tego elementu, który jest niezbędny do prawidłowego wydalania, natomiast faktycznie w przypadku wielu osób jest to coś, co wspomaga radzenie sobie z zaparciami. Kolejne pytanie. Czy można być w ketozie na stałe? No i tutaj już um, od razu powiem, jeżeli chodzi o ketozę, nie jest możliwe, żebyśmy byli w ketozie na stałe, chociażby w cyklu e, dobowym z tej ketozy wypadamy i w tą ketozę wchodzimy. No i odwołam się może do takich pierwotnych czasów. To nie jest tak, że człowiek, który szedł sobie gdzieś tam jakąś równiną i napotkał drzewo owocowe, opuszczał to drzewo i mówił sobie: dzisiaj nie jem, bo to mnie wywali z ketozy. Nie, człowiek miał tak skonstruowany i ma do tej pory tak skonstruowany cały ten mechanizm związany z hormonem takim, jakim jest insulina, po to, żeby w momencie, kiedy pojawia się pożywienie, mógł zjeść więcej. To gwarantowało mu przetrwanie.
W związku z tym, czy jest to możliwe być w ketozie dość długo? Tak, jest to możliwe, aczkolwiek zawsze będziemy wypadać. Natomiast sama ketoza jest o tyle korzystna, o ile pozytywnie wpływa na nasz organizm, pozytywnie wpływa na, na, na pracę naszego mózgu, ale pozytywne jest też wypadanie z tej ketozy, a główną zaletą związaną z ketozą, dietą ketogeniczną jest to, że stajemy się hybrydą, która bardzo dobrze funkcjonuje i na węglowodanach, i bardzo efektywnie wykorzystuje tłuszcze. W związku z tym no, nie jest to chyba nawet wskazane, żeby w tej ketozie cały czas być. Pewnie jest to oczywiście możliwe, żeby cały czas w tej ketozie być na przykład w warunkach eksperymentalnych, biorąc pod uwagę oczywiście okresy w ciągu dnia, kiedy z tej ketozy wypadamy, tak jak na przykład często wiele osób wypada rano. Teraz pytanie od Sandry. Jeżeli idę w kierunku keto, ale czasem pozwalam sobie na węgle typu zjem więcej malin, czy raz w miesiącu loda, czy czasem chleb upieczony przez męża w domu na zakwasie. Są to rzeczy, z których nie chcę zrezygnować całkowicie. Czy jako zwykły śmiertelnik, z całym szacunkiem, każdy jest zwykłym śmiertelnikiem, lepiej, żeby jeść węgle, czy mogę tak jeść, jeśli zwiększyłem dawkę treningową? E, Powiem tak, tutaj wydaje mi się, że bardzo często popadamy w takie skrajności, to znaczy albo czarne, albo białe, albo jestem na diecie ketogenicznej, albo jem wysokie węglowodany. Rozwiązań pośrednich jest bardzo, bardzo wiele, pamiętaj o tym i mogą, mogą to być diety typu low carb, kiedy na przykład spożywasz węglowodany okołotreningowe, mogą to być diety typu powiedzmy okresowe ładowania węglowodanowe, kiedy są okresy, kiedy jesz tych węglowodanów więcej, kiedy jesz tych węglowodanów mniej. Chociażby bardzo często mówię o czymś takim, że wyjeżdżamy na wakacje. Pamiętajmy o tym, że dieta daje nam szansę powodzenia w momencie, kiedy jest zastosowalna i daje nam możliwości wytrwania. Daj sobie możliwości odstąpienia od takiej diety. Oczywiście do niczego nie namawiam, aby na przykład wyjeżdżając na wakacje pozwolić sobie na więcej węglowodanów. W takich sytuacjach staraj się zjeść bardziej białkowo-tłuszczowo od rana i na przykład załaduj sobie węglowodany wieczorem, bądź też znajdź taki system, który umożliwia Ci spożycie umiarkowanej ilości węglowodanów i nie zwiększanie tkanki tłuszczowej zarazem. To jest oczywiście jak najbardziej możliwe i nie musimy od razu wybierać czy ketoza, czy wysokie węgle. Tych rozwiązań pośrednich jest bardzo, bardzo dużo. Zachęcam Ciebie, żeby te swoje ulubione węglowodany raz na jakiś czas spożywać. No a jeżeli jesteś kobietą, powiedziałbym, że taki carb backloading będzie Ci jak najbardziej wskazany i zrobi Ci dobrze. Teraz kolejne pytanie, czy da się zbudować czystą masę mięśniową, ograniczając podaż białek? Czy Ty swoją budowałeś na keto? Czy to przyczyniło się głównie do rzeźby? Czy nie jest tak, że u Ciebie raczej przeważają białka, a nie tłuszcze? Pozdrawiam. No, powiedzmy sobie w ten sposób. Oczywiście Podaż białek tutaj predysponuje nas, czy też determinuje, jaką masę mięśniową będziemy w stanie zbudować. No i nie jest tak, że ketoza jest doskonałym rozwiązaniem, które bez białek pozwoli nam zbudować masę mięśniową taką, jaką posiadają kulturyści. Nie. Tak nie jest. Jeżeli chcesz budować masę mięśniową i ma być to duża masa mięśniowa, która na przykład wykracza poza, która spowoduje, że swoją masą wykroczysz poza swój, swoje widełki B M I, no to tutaj tego białka potrzebujesz zdecydowanie więcej. Pamiętaj, że budowanie masy dla organizmu jest wysiłkiem i musisz organizm w odpowiedni sposób stymulować i tego białka po prostu potrzebujesz. W przypadku budowy e, masy mięśniowej zalecałbym e, dwa gramy na kilogram masy ciała i więcej, w zależności od tego, na jakiej masie mięśniowej Ci zależy. Pamiętajmy o tym, że w przypadku, gdy mówimy o budowaniu masy mięśniowej, niezbędnym procesem do, syntetyzy, do przyspieszenia syntezy białka mięśniowego i czy też uruchomienia syntezy białka mięśniowego jest przekroczenie progu leucynowego, co możemy zrobić poprzez przyjmowanie aminokwasów egzogennych i od, oczywiście stymulowanie podaży białek w odpowiednich ilościach. W przypadku mężczyzny gdzieś to będzie na poziomie stu pięćdziesięciu gramów dziennie, w przypadku kobiety stu dwudziestu gramów dziennie. Jeżeli chcesz więcej masy budować, tych gramów dziennie będzie zdecydowanie musiało być po prostu więcej. Jeżeli chodzi o e, moją dietę, no cóż, nie ukrywajmy, że w momencie, kiedy chcesz budować masę mięśniową bardziej i chcesz na przykład tę sylwetkę wyrzeźbić, no to tutaj wskazane byłyby zdecydowanie bardziej białka i w ilości podanych w gramach ta podaż będzie zdecydowanie wyższa w przypadku białek aniżeli tłuszczów, czyli tych białek na przykład będzie, nie wiem, trzysta gramów dziennie, jeżeli chcesz budować mocno masę mięśniową i przy okazji się rzeźbić, a tych tłuszczów będzie sto gramów dziennie. Oczywiście to jest bardzo indywidualna sprawa, za każdym razem nie da się tego oderwać od kontekstu Twojego organizmu. Czyli reasumując, bez białek będzie ciężko. Sam fakt poszczenia spowoduje, że to białko ma działanie bardziej anaboliczne i ten próg leucynowy zdecydowanie łatwiej osiągniesz, no ale cóż, jeżeli weźmiemy pod uwagę kulturystę, który próg leucynowy i syntezę białka, białka mięśniowego pobudza sześć razy w ciągu dnia, a ty jako osoba, która spożywa dwa trzy posiłki, robisz to trzy razy w ciągu dnia, rezultaty będą nieporównywalne. Kolejne pytanie, słodziki a ketoza. W przypadku słodzików narosło tutaj bardzo, bardzo wiele legend, czy te słodziki są rakotwórcze, czy mogą doprowadzić do um, uszkodzeń mózgu i tak dalej, i tak dalej. Pomimo tego, że jest to dosyć stara historia i słodziki są stosowane od dawna, pamiętajmy o jednym. E, tak jak w przypadku na przykład aspartamu, acesulfam K e, i tak dalej, i tak dalej, szczególnie te syntetyczne substancje, wprowadzenie do obiegu tego rodzaju składników spożywczych wymusza na producencie no, podawanie czy też dodawanie takich ilości, które nie stanowią zagrożenia dla zwykłego człowieka, czyli normalnie się odżywiając i konsumując te produkty, które kupujesz, w normalnym trybie, nie będzie to dla Ciebie szkodliwe. W przypadku słodzików takich jak aspartam, spożycie na poziomie dwóch do trzech gramów dziennie mogłoby być szkodliwe faktycznie. Natomiast takie spożycie, jakie normalnie występuje, biorąc pod uwagę fakt, że słodziki stosujemy dlatego, że są kilkaset razy bardziej słodsze od cukru, to są spożycia bardzo niskie, no i w zasadzie można by powiedzieć, że nie ma badań naukowych, które jednoznacznie wskazywałyby, że słodziki są rakotwórcze czy szkodliwe. Natomiast e, oczywiście w odniesieniu do ketozy tutaj jestem bardzo, bardzo ostrożny za każdym razem. Dlaczego? Dlatego, że słodziki są kilkaset razy bardziej słodsze od cukru. W momencie, kiedy często spożywamy te słodziki, no, no cóż, no, uzależniamy się od słodkiego smaku i automatycznie u wielu osób może pojawić się reakcja insulinowa związana z wzbudzeniem sekrecji insuliny poprzez na przykład podanie słodzika. Oczywiście ta reakcja u jednej osoby występuje, u innej nie występuje i znowu odnosimy się do kontekstu danego organizmu. Natomiast podchodzę do tego ostrożnie, ponieważ wiele osób, na przykład zdarzało mi się u moich podopiecznych, wytrącało się z ketozy za pomocą słodzików. W danym kontekście, w połączeniu ze stresem, w połączeniu z innymi rzeczami powodowało to, że słodziki działały bardzo źle. Nie bardzo wskazane i bym powiedział, odradzałbym osobom, które mają insulinooporność, bo faktycznie te efekty mogą być różne, ale znowu nie jest to poparte badaniami naukowymi, opieram się raczej bardziej na swojej praktyce i doświadczeniu w pracy z moimi podopiecznymi. Uważaj na słodziki, staraj się nie stosować ich dużo, jeżeli tak, no to mamy ten cały erytrytol, który nie powoduje psucia zębów. Generalnie słodziki nie powodują e, zbytnio e, psucia zębów, e, natomiast tak czy siak trzeba na nie uważać. Oczywiście z drugiej strony można powiedzieć, że słodziki są korzystne, dlatego że pozwalają nam obniżyć mocno kaloryczność spożywanych produktów, ale to też jest trochę czasem zwodnicze, ponieważ zdarza się, że wiedząc, że coś zawiera substancje słodzące, jest jedzone w znacznie większych ilościach niż wtedy, kiedy po prostu zawiera cukier. Kolejne pytanie. Mam takie pytanie, jestem żołnierzem i kilka razy w roku nie mam kontroli nad tym, co będę spożywał przez udział w ćwiczeniach wojskowych około jeden miesiąc. Czy w takim wypadku przechodzenie na dietę ketogeniczną ma w ogóle sens?
I tu znowu wracam do tego, co daje Tobie głównie dieta ketogeniczna. Dieta ketogeniczna bardzo często u wielu osób normalizuje gospodarkę hormonalną, minimalizuje stany zapalne, resetuje gospodarkę związaną z insuliną i kolejna sprawa powoduje, że jesteśmy zdecydowanie bardziej wydajni w wykorzystaniu tłuszczu jako źródła paliwa. Co się z tym wiąże? W momencie, kiedy na przykład wyjeżdżasz na takie ćwiczenia trwające jeden miesiąc, będziesz prawdopodobnie zdecydowanie bardziej efektywny, aniżeli w momencie, kiedy tej przerwy byś sobie nie zrobił. Potraktuj to na takiej zasadzie. Jeżeli pijesz ciągle kawę, kawa działa mniej efektywnie na ciebie i ta piąta kawa prawdopodobnie żadnej różnicy tobie nie zrobi. Natomiast jeżeli pijesz kawę raz na miesiąc, to ta jedna kawa sprawi, że automatycznie nie będzie ci się chciało spać, będziesz czuł bardzo silne pobudzenie. W przypadku węglowodanów jest, węglowodanów jest dokładnie to samo. Jeżeli ograniczysz ich podaż i spożycie w normalnym trybie życia i nagle wyjeżdżasz na ćwiczenia i tam na przykład nadal masz wysoko um, ustawioną podaż tłuszczów i białek i dodatkowo dasz sobie węglowodany, no to jest to pewnego rodzaju dopalenie i to wszystko trzyma się kupy, ma to jak najbardziej sens. Pamiętajmy o tym, że ketoza daje Ci przede wszystkim możliwość bycia hybrydą, czyli efektywnego wykorzystywania tłuszczu i węglowodanów jako źródła paliwa. Kolejne pytanie. Co z nabiałem podczas adaptacji? Nabiał, kolejna sensacyjna, budząca kontrowersje kwestia związana z dietą ketogeniczną i nie tylko. Otóż, e, no cóż, nabiał. Po pierwsze, istnieje wiele osób, które niezbyt dobrze toleruje e, nabiał i to nie jest wskazane. Jeżeli masz jakikolwiek dyskomfort na poziomie jelit, żołądka, na poziomie układu trawiennego, po prostu tego nie spożywaj. Gdy mówimy o y, tłustym nabiale, no nie zmienia to faktu, że nabiał ma jakąś tam ilość tłuszczów. W momencie, kiedy jesteś osobą, która ma insulinooporność, przechodzisz na dietę ketogeniczną i zaczynasz stosować nabiał, w moim odczuciu nie jest to dobre i prawdopodobnie nabiał się nie sprawdzi, nawet jeżeli tolerujesz laktozę. Ehm, I dobrze radzisz sobie z kazeiną. W przypadku wielu osób nabiał jest czymś, co będzie wytrącało cię z ketozy, będzie to coś, co na początku będzie upośledzało twoje efekty. W przypadku adaptacji nie do końca to polecam, no chyba że dana osoba mówi, że bardzo e, lubi spożywanie takich produktów i chce mieć takie rzeczy w jadłospisie. No tutaj jest to kwestia dosyć indywidualnego wyboru. No i kwestia tego, że najzwyczajniej w świecie Ten nabiał może się u niektórych osób sprawdzić, u większości osób w przypadku adaptacji się nie sprawdzi, ale też jest to kwestia oczywiście ilości. Jeżeli do każdego posiłku dokładam sobie nabiał, nie będzie prawdopodobnie dobrze to działało. Jeżeli raz na jakiś czas zjem sobie nabiał, prawdopodobnie organizm sobie z tym poradzi, oczywiście biorąc pod uwagę fakt, że tolerujesz dobrze laktozę. Czyli w adaptacji nie do końca zalecam, po adaptacji również stosujmy to dosyć okresowo. Pamiętajmy o tym, że no, nabiał ma tendencję do uzależniania. Możemy wpaść w takie koło, które spowoduje, że ni stąd, ni zowąd będziemy kilka razy w ciągu dnia ten nabiał konsumowali. Jest łatwo dostępny, wszędzie można go kupić. No i niestety może powodować czasem problemy. Kolejne pytanie. Eee, czy mam ważyć jedzenie? Od, e, odstawiłem węgle, znacznie podniosłem poziom zjadanych tłuszczów, jem tylko wskazane produkty, ale w ilościach na oko. Da się to ogarnąć bez wagi i, jakiejś, i bez jakiejś bajeranckiej aplikacji. Oczywiście, że tak. E, ważenie pożywienia nie jest to konieczne w przypadku większości osób. Im bardziej chcesz być precyzyjny, jeżeli chodzi o rezultaty, które chcesz osiągnąć, tym bardziej precyzyjny musisz być na poziomie wejściowym, czyli tam, gdzie spożywasz te produkty. Natomiast w przypadku osób, którym niekoniecznie zależy na mocno wyrzeźbionej sylwetce albo które mają bardzo dobrą genetykę, w przypadku takich osób bez większych schorzeń, nie, bym powiedział, nie jest to wskazane, żeby ważyć sobie te produkty. Wystarczy postarać się o jakiś tam kawałek białka, dodać sobie odpowiednią ilość tłuszczu w postaci dwóch, trzech, czterech łyżek tłuszczów i prawdopodobnie taki posiłek spożywany dwa, trzy, cztery razy dziennie będzie rozwiązaniem, które doprowadzi do stanu ketozy i będzie się sprawdzało na co dzień. Nie musisz tych produktów ważyć, ale co by warto było robić, to na przykład obserwować swój organizm, co się dzieje w korelacji z tym, co akurat spożywasz, czy spożyłeś w ciągu następnych, kolejnych tygodni. Warto to robić. Waga nie jest konieczna, ale może Ci pomóc. Jeżeli to już robisz na oko, to staraj się również oko wykorzystać w momencie obserwacji swojego organizmu, jakie zmiany zachodzą. Kolejne pytanie. Papierosy a dieta ketogeniczna. W przypadku papierosów odpowiedź jest dosyć krótka i zwięzła, mam nadzieję, na temat. Papierosy nie mają znacznego wpływu na, w przypadku większości osób, znacznego wpływu na poziom cukru we krwi, w związku z tym takiego wpływu nie ma. Bardzo ostrożny byłbym tutaj w przypadku różnego rodzaju e, takich e, papierosów czy e, tych płynów do e-papierosów, które są smakowe. Tam może być problem, faktycznie coś takiego może Cię wytrącać z ketozy, bo może faktycznie wpłynąć na poziom cukru we krwi, w związku z tym wytrącić Cię w ketozy. Z ketozy. Kolejne pytanie, wypadanie włosów na ketozie. No i tu jest kwestia taka, która pojawia się bardzo często u kobiet. Z czego to wynika? No, nie wynika to najczęściej z różnego rodzaju niedoborów, chociaż tutaj oczywiście nic nie zaszkodzi, kiedy się zaopatrzysz w dobrej jakości biotynę, czyli witaminę H, czy inaczej B osiem, jeżeli się zaopatrzysz w selen, miedź czy witaminę D trzy. Natomiast tak czy siak wypadanie włosów bardzo często związane jest ze, ze stresem. Zauważ, że różnego rodzaju stresy, tak jak na przykład kobieta po urodzeniu dziecka, dopiero po jakimś tam czasie te włosy zaczynają wypadać. U jednej kobiety będzie to bardziej intensywny proces, u drugiej mniej intensywny proces, a to zależy od stopnia odczuwalnego stresu. To stres, bym powiedział, bardziej jest za to odpowiedzialny. W momencie, kiedy dostarczamy organizmowi stres w postaci zmiany diety, faktycznie to wypadanie włosów może występować. Natomiast tym raczej bym się tak mocno nie martwił. Jeżeli ten proces nie ustępowałby na przestrzeni dwóch, trzech, czterech tygodni, no tutaj posiliłbym się jakąś suplementacją. Raczej bardzo rzadko wiąże się to z tarczycą i tutaj dieta ketogeniczna nie jest stricte dietą, która może powodować sama sobie wypadanie włosów. To dieta w kon-, jakby w konfrontacji z Twoją fizjologią, bądź też różnego rodzaju niedoborami, które mogą się nasilić na diecie ketogenicznej, mogą spowodować wypadanie włosów. W związku z tym ta suplementacja byłaby wskazana, bądź też zwracanie uwagi na to, jakiej ilości biotyny, miedzi, selenu czy witaminy B dwanaście, D trzy spożywam w, w moim pożywieniu. Na to bardziej bym zwrócił uwagę. No i to w zasadzie byłyby te najczęściej pojawiające się do tej pory pytania. Jeszcze raz zachęcam Ciebie do zadawania pytań. Nie jestem co prawda w stanie odpowiedzieć na wszystkie osobiście, w związku z tym będę tworzył takie sesje Q and A na bazie raz na tydzień albo raz na dwa tygodnie. W związku z tym pisz swoje pytania, za wszystkie jestem wdzięczny, na wszystkie postaram się odpowiedzieć. Oczywiście biorąc pod uwagę wszystkie, w pierwszej kolejności wszystkie te, które pojawiają się najczęściej. Zapraszam Ciebie na Instagram, tam również możesz pisać, e, pytania. No i cóż, jeżeli Ci się podobało, łapka w górę, zostaw swój komentarz, subskrybuj kanał, kliknij dzwoneczek. Serdecznie Cię pozdrawiam. Wszystkiego dobrego, cześć!